Dzień dobry, witam w nowym vloczku. Mamy dzisiaj piękną, słoneczną, chociaż troszkę chłodną niedzielę, ale skorzystamy z tej pogody, ubierzemy się cieplutko i wyskoczymy sobie w pewne bardzo fajne miejsce. Na farmę dyniową, która tutaj nieopodal Gdańska się znajduje. Także oczywiście zabieram Was ze sobą. Chodzi labiryntem. Alusia w kukurydzianym labiryncie.
Ale chcesz sobie...
Dobry, nie? Sernik pyszny, Alusia. Nie?
Masz Adam. Adam.
A jak muffinka, dobra?
Adam.
Nie, dobra, a spróbuj serniczka, może ci będzie bardziej smakował.
Masz młody.
Co, wolisz serniczek zjeść? To zjedz sobie serniczek, a ja zjem tą muffinkę.
Masz młody.
Uuu, maseczka, a mogę mały mi maseczkę zrzucił z twarzy. <laughs> Zaraz mi odleci.
Mama, możemy wziąć tą kukurydzę?
Dobra. Jednak wersja pod brodą do jedzenia.
Mama, możemy wziąć tą kukurydzkę? Ale to ja chcę.
Dobra. Dobra? Dobra. Dobra, kochani, wróciliśmy już do domu. I powiem wam, że fajnie było. Wejściówka jest tanioszka, no bo to tylko 5 zł. Farma może nie jest jakaś bardzo duża, ale też nie jest jakaś wcale mała. Jest naprawdę masa tych dyń. W przeróżnych kompilacjach można sobie porobić naprawdę bardzo fajne, ładne, klimatyczne, dyniowe fotki. Jest takie fajne pole kukurydziane, taki labirynt. Można coś zjeść na ciepło, można coś kupić od nich, o tym jeszcze zaraz powiem, my sobie też zakupy zrobiliśmy. Są snopki, jest dla dzieci taka duża góra piachu, jakaś tam zjeżdżalnia. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie, ale jest jeden minus. Tłumy, po prostu ogromne tłumy. My pojechaliśmy, tak wiecie, od razu na otwarcie, czyli chwilę po 10 i było wtedy jeszcze naprawdę sympatycznie, tak wiecie, trochę ludzi, ale nie tak ciasno. Tam przy takim jakby jeziorku naprawdę było bardzo fajnie. No ale później to się <laughs> zaczęło robić bardzo gęsto, więc polecam jakieś takie chyba jednak poranne godziny. No i co, wróciliśmy stamtąd i oczywiście pokupowaliśmy sobie dynie, nasze ulubione, czyli dynie Hokkaido. I słuchajcie, jedliśmy tam też obłędny, po prostu obłędny sernik. A widziałam, że farma na swojej stronie na Facebooku opublikowała przepis właśnie z użyciem tej dyni Hokkaido i myślę, że to jest fajny pomysł, żeby spróbować go odtworzyć i może nawet nagramy to wspólnie, zobaczymy, jakby mi ten sernik wyszedł. Ale oprócz tego, słuchajcie, kupiłam sobie jeszcze ketchup dyniowy oczywiście i próbowałam, można było sobie zdegustować dżemy dyniowe. Jeden był z dodatkiem jabłka, a drugi z taką nutą pomarańczową i powiem Wam, że ten pomarańczowy był wspaniały, no ale biorąc pod uwagę też tutaj smaki mojej rodziny, to wybrałam jednak <laughs> ten z jabłkiem. Ale on też był naprawdę przepyszny, także Super, będziemy się zajadać dyniami, no bo kiedy, jak nie teraz, dynia jest oczywiście bardzo wartościowa, ma dużo beta-karotenu, a to pomaga nam też oczywiście budować odporność. Aromatyczna zupa dyniowa z dodatkiem czosnku i imbiru to już w ogóle bomba tutaj na wzmocnienie. I co? Generalnie osobom, które są z Trójmiasta, okolic, to jak najbardziej taką wizytę na farmie dyniowej, Dyniowe Love na Rotmance serdecznie polecam, tylko tak jak mówiłam, godziny poranne. No to co, kochani, myślę, że tyle. Taki dyniowy vlog mi wyszedł. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym filmie.